Witam Państwa w kolejnej odsłonie mini-spotów podatkowych. Dzisiaj przygotowałam dla Państwa wyrok W S A w Lublinie w zakresie możliwości odliczenia podatku V A T za pomocą prewspółczynnika przychodowego. To już druga taka sprawa, w której gmina wygrała spór z dyrektorem K I S, a w której była reprezentowana przez zespół P T A X. Sprawa dotyczyła możliwości odliczenia podatku V A T z tytułu wydatków ponoszonych na funkcjonowanie krytej pływalni w gminie. Kryta pływalnia była wykorzystywana zarówno do czynności opodatkowanych, jak i nieopodatkowanych. Gmina zamierzała dokonać odliczenia podatku V A T wykorzystując indywidualny pre-, prewspółczynnik przychodowy za pomocą ewidencji, w której szczegółowo została określona wartość sprzedaży opodatkowanej oraz nieopodatkowanej. W S A przyznał w tym zakresie gminie rację. Uznał bowiem, że nie ma żadnych przeciwwskazań prawnych, aby w określonych sytuacjach gmina jako czynny podatnik V A T stosowała określoną proporcję, która jest bardziej reprezentatywna. Uznał bowiem, że tak naprawdę wzór z rozporządzenia nie do końca w określonych sytuacjach odpowiada danej działalności, a w związku z czym wpływa na neutralność V A T. Co do zasady organy podatkowe narzucają gminom stosowanie prewspółczynnika wynikającego z rozporządzenia, co jest znacznie mniej opłacalne dla gmin. Pomimo że wyrok jest jeszcze nieprawomocny, to niewątpliwie ma ogromny wpływ na możliwość dokonywania odliczeń podatku V A T za pomocą indywidualnych prewspółczynników w gminach. W związku z czym, jeżeli mają Państwo jakiekolwiek wątpliwości bądź problemy w zakresie stosowania indywidualnych prewspółczynników, zachęcamy do kontaktu z kancelarią P T A X. Dziękuję za uwagę.